Witam ponownie. <clears throat> Przyszły mi już simeringi, które zamówiłem. Możemy je zakupić w firmie Spintech lub Rack and Roll. Mają przystępną cenę, około dwudziestu złotych za sztukę. Przy okazji kupiłem simering tutaj na wał, ponieważ na początku tej wideo naprawy zacząłem od właśnie tej czynności. Tutaj zaraz go zamontuję. A więc tak, zabieramy się dzisiaj za przedni most i będziemy powoli tutaj skręcać. Zamontowałem już simering tutaj na wale. Bardzo ładnie nam tutaj się osadził. Jedną stronę tutaj już mam skończoną przedniego napędu. I tutaj mamy drugą stronę. Wymieniłem już simering po tej stronie, wyczyściłem. Tutaj należy pamiętać o tej podkładce, która tutaj jest. I zaraz założę drugą tą półoś, naleję oleju i będę mógł już zakładać tutaj ten przedni napęd. Jak widać, koło już założyłem. Teraz się przymierzam do założenia tej ramy. Po prostu ją wsunę tutaj na te miejsca e, tych śrub. E, nie jest to ciężko. Można sobie tutaj, jak widać na kołach, po prostu wjechać. Nie, nie potrzeba drugiej osoby. Mam nadzieję, że zaraz tutaj nam to ładnie wjedzie. No i tutaj drążek zamocujemy i po kolei wszystko tak jak rozmontowywaliśmy, taki będziemy montować. Oczywiście tutaj nie będę zakładał od razu osłon na filtr, bo będę chciał go wymienić, ale będzie już dzisiaj można go sobie sprawdzić. Przykręciłem już ten przód. Tutaj będę musiał poszukać jeszcze dwie śruby, ponieważ tutaj były takie zaślepki. Teraz zajmę się tutaj tym przednim napędem, tym łącznikiem. Będę chyba musiał kogoś tutaj poprosić o pomoc, ponieważ trzeba będzie sprężynę tutaj ściągnąć i wsadzić zabezpieczenie. Oczywiście tutaj troszkę nasmaruję to. Już wiem, że troszkę będzie mnie to denerwować. Chociaż nie wiadomo, Japończycy tak projektują rzeczy, aby tam nie przysparzały wielkich tam problemów. No i co, zaczynamy.
Oczywiście zasiałem sobie troszkę tutaj mm, takiej paniki. Ta sprężyna nie jest aż taka mocna. Możemy sobie jedną ręką ją naciągnąć, drugą wbić to zabezpieczenie. Te kulki posmarowałem smarem, poprzyklejałem je. Tutaj mamy taką osłonkę gumową i nasunąłem tutaj ten przegub. Teraz troszeczkę to nasmaruję. Zaraz tutaj przykręcę tą osłonę i tutaj ścisnę ten zacisk. Mamy już przedni napęd podłączony. Nalewam właśnie olej do przedniego napędu. Troszeczkę mam tutaj taki strasznie cienki ten lejek i ten olej jest gęsty, osiemdziesiąt dwa. Troszkę mi się z tym zejdzie, ale jakoś damy radę. Tutaj mam litr i pięć, czyli sześć litrów całe. Skończyłem wlewać już ten olej. Naprawdę tutaj troszkę mi się z tym zeszło. Tutaj mamy tak odpowietrzniki przy wlewaniu, żeby tutaj szybciej się dostał tutaj olej do tej przekładni. Odkręcamy sobie go i wypuszczamy tutaj powietrze. Olej tutaj nam szybciej się tutaj zapełnia. Nie wiem, czy tu widać, widać olej, poziom jego. Zaraz tutaj sprawdzę tym wskaźnikiem, ile go tutaj mamy. Nalałem sześć litrów, czyli maksymalnie ile powinno być. Traktorek zagrzałem, jak widać, troszeczkę go usmarowałem w śniegu. Tutaj spuszczam stary olej, powinno być około czterech litrów. Mam tutaj już nowy i filtr. Zaraz tutaj będę to zmieniał. Musiałem odpowietrzyć tutaj pompę hydrauliki. Wystarczy tutaj odkręcić tą gumę, ponieważ podnośnik mi nie chciał działać. Po prostu nie zaciągnął oleju do pompy. I tutaj odkręcamy sobie, czekamy chwilę, oczywiście na zgaszonym ciągniku i tutaj ten olej napływa nam i wszystko jest ok. Teraz pokażę, jak dobrać filtr, ponieważ ja tutaj sobie znalazłem, jest to O P pięć pięć siedem. Tutaj mamy gwint dwadzieścia na półtorej. Mierzymy sobie tą średnicę, czyli zewnętrzną, i średnicę wewnętrzną. I w katalogu Filtrona możemy sobie wpisać te parametry i nam tutaj dobierze najbardziej podobny, prawda? Aby pasował. Mój troszeczkę jest tutaj ten filtron niższy od tego oryginalnego, tam daleko leży już, ale powinien sprawdzić się.